Jezus, gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z jednego kielicha wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę go nowy w Królestwie Bożym. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Trochę się zastanawiałem, czy podejść do dzisiejszego dnia tak, jakbym chciał, bo to się może wydawać, to o czym będę teraz mówić, bardzo hermetyczne. Bo skoro dzisiejszy dzień, skoro dzisiejsze święto nas zaprasza do tego, żebyśmy się modlili o powołania, to bym chciał powiedzieć o powołaniu. I konkretnie jeszcze chciałbym powiedzieć o powołaniu do jezuitów. Tylko że, więc no to może już nie wszyscy się odnajdą, szczególnie ci małżonkowie, bardzo przepraszam. Natomiast z drugiej strony też myślę, że to, o czym bym chciał powiedzieć, w tym może się odnaleźć tak naprawdę każdy, jakby na swojej drodze powołania. Jest bowiem taki tekst, który ja odnajduję jako taki bardzo inspirujący, a który powiedział kiedyś jeden z naszych generałów, aktualnie sługa Boży, Pedro Arrupe. Mówi tak: do chłopaków, którzy rozeznają swoje powołanie. Zostań w domu, jeżeli myśl o wstąpieniu jest powodem twojego niepokoju albo czyni ciebie nerwowym. Nie przychodź do nas, jeśli masz Kościół za macochę, a nie kochasz go jak matkę. Nie przychodź, jeśli sądzisz, że wyświadczysz łaskę towarzystwu, ale przyjdź do nas, jeśli służba Chrystusowi jest sensem twojego życia. Jeśli masz kręgosłup dość mocny, umysł otwarty, jasne idee, serce większe niż świat. Jeśli umiesz pożartować z innymi, a czasem pośmiać się także z samego siebie. I teraz uwaga. On mówi, zostań w domu. Zostań w domu. I zobaczcie, ja mam takie wrażenie, że tak jest z powołaniem do jezuitów, ale w ogóle z jakimkolwiek powołaniem, że duży problem, jaki my możemy mieć, to jest hasło wyjdź z domu. Wyjdź z domu. Żeby zostawić, nie żeby zacząć robić swoje życie. Żeby zacząć żyć swoim życiem, a nie życiem na przykład, które sobie wyobrazili moi rodzice.
Że mam zacząć żyć swoim życiem. Że jak decyduję się, że wyjdę za mąż, że się ożenię, to nie jest dla mnie jakoś tak mocno istotne, że przedstawię wybrankę mojego serca mojemu tacie i patrzę na jego reakcję. Zaakceptuję czy nie zaakceptuję? Bo jeżeli nie, to będzie problem. Bo chodzi o to, żeby wyjść z domu. Nie? Chodzi o to, żeby wyjść z domu. Żeby zacząć być odpowiedzialnym ja sam za swoje życie. Bo nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak czasami jakoś tak odbieram, że kiedy mam kontakt z ludźmi, którzy widzę, że są tak, mając już nie wiadomo ile lat, ale są tak uwiązani do opinii rodziców, do opinii całej rodziny, ale też do opinii przyjaciół i pod te opinie kształtują swoje życie, to nie wiem, mi się jakoś tak smutno robi wtedy, bo mam takie wrażenie, że to jest po prostu smutne życie. Nie? A zobaczcie, że nawet szczególnie myślę w takim temacie powołania do pójścia do zakonu, no bardzo łatwo jest się rozminąć z oczekiwaniami rodziców. <laughs> Ale czasami też jest tak, że dużo odwrotnie, że się właśnie spełnia ich oczekiwania. Bo bardzo by chcieli, żeby ten fantastyczny chłopaczek jednak księdzem został. Natomiast chodzi o to, żeby wyjść, żeby zostawić i oczekiwania, i plany naszych bliskich, a zacząć być odpowiedzialnym sam za swoje życie. Dalej mówi tak. Zostań w domu, jeśli myśl o wstąpieniu jest powodem twego niepokoju albo czyni ciebie nerwowym. Zobaczcie, skąd mam wiedzieć, czy moje powołanie, czy powołanie jest moją drogą, jakiekolwiek by ono było. Czy powołanie jest moją drogą? Ano, będę to wiedzieć właśnie dlatego, że będę widzieć w tym powołaniu jakąś nadzieję, że w tym powołaniu będę widzieć pragnienie swojego serca. Że będę widzieć tam pragnienie swojego serca. Że to nie jest tak znowu, że ja spełniam jakiś swój obraz tego, jak ja powinienem żyć, w jaki sposób powinienem kształtować relacje, swoją drogę życia, bo myślę sobie, że jestem z dziewczyną i w sumie już tak długo jesteśmy, no szału nie ma, ale jakoś wytrzymam z nią do końca życia. I to się czasami słyszy niestety u ludzi. I czuję w sercu niepokój, że to nie jest to, że to nie jest to. Ale idę, bo myślę, że to już za późno, że już nie ma dla mnie nadziei. Albo myślę, dziewczyna myśli, że jest już za stara, że już jej nikt nie będzie chciał, więc no już lepiej taki chłop jaki jest, byle jaki, ale byleby był. Nie? Czy jest szczęśliwa w sercu? Nie, czuje wielki niepokój.
Więc kiedy on nie zostań w domu, jeżeli myśl o wstąpieniu jest powodem twojego niepokoju. Jest też, myślę, ważne rozgraniczenie, że to, co jest nieznane, zawsze wzbudza jakiś niepokój. Tu nie chodzi o taki niepokój, nie chodzi o to, że ja staję przed czymś nowym i nie wiem, co to będzie i mnie to jakoś stresuje. Ale chodzi o taki niepokój duchowy. Taki, że ja wiem, że nie jestem u siebie, że to nie jest to. Nie przychodź do nas, jeśli masz Kościół za macochę, a nie kochasz go jak matkę. I teraz słuchajcie. To, czy ja mam Kościół za matkę, czy za macochę, to dotyczy Kościoła całego. To dotyczy zarówno tej fantastycznej, przepięknej hierarchii, ale też dotyczy wiernych, z którymi siedzę w ławce. Nie? Tu i tu. Dotyczy tego i tego. Mieć za matkę albo mieć za macochę. Bo ostatnio w wiadomych dyskusjach związanych z panem Adamem S. albo Szy, jeden z dziennikarzy na Facebooku napisał, że no jakby wiecie, że tam wyszła cała ta sprawa, nie? I teraz jest on wezwany na rozmowę przyjacielską do biskupa Gądeckiego i ten dziennikarz pisze, że no on już się po tych polskich biskupach niczego dobrego nie spodziewa. I mój taki znajomy dominikanin, tylko że jeden z nielicznych dominikanów, o których się mało mówi, bo wszystkich się mówi zwykle dużo, natomiast jeden z tych nielicznych, których mało kto słyszał, skomentował jego wpis, że on patrzy na ludzi z perspektywy ołtarza i tak patrzy na nich, też się w sumie niczego dobrego nie spodziewa. Ja myślę, że kiedy tutaj ojciec Arrupe nas wzywa do tego, żebyśmy kochali Kościół jako matkę, to mówi o wszystkim i mówi o Kościele taki, jaki on jest, a nie taki, jaki on by mógł być. Żeby kochać ten Kościół taki, jaki on jest, a nie kochać ideał Kościoła. Żeby kochać Kościół z takimi biskupami, księżmi, jacy oni są. Żeby kochać Kościół z takimi wiernymi, jacy oni są. Nie kochać ideału Kościoła, którego mamy gdzieś tam w głowie, tylko taki, jaki jest. Taki, który, owszem, rozczarowuje i to dosyć często, po obu stronach ołtarza. Ale chodzi o to, żeby go kochać jak matkę. Żeby go kochać jak matkę.
Bo ja też myślę, pamiętacie, Pan Jezus mówi, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Że to chyba też jest tak zależne, że jeżeli ja kocham tylko ideał Kościoła, który mam w głowie, to tak naprawdę też kocham tylko ideał siebie, który mam gdzieś tam w głowie, do którego może dążę. Ale gdyby zapytać, czy kocham siebie samego taki, jaki jestem teraz, to pewnie byłby z tym jakiś problem. To pewnie byłby z tym jakiś problem. A chodzi o to, żeby kochać to, co jest, a nie to, co mogłoby być. Więc nie przychodź, jeśli sądzisz, jeśli masz Kościół za macochę, a nie kochasz go jak matkę. Dalej mówi, nie przychodź, jeśli sądzisz, że wyświadczysz łaskę towarzystwu. Że wyświadczysz łaskę. I to jest chyba taka sytuacja, kiedy ja jestem już tak napompowany moją pychą, poczuciem mojej wielkości i wielkich tytułów i osiągnięć, że myślę, że powinni mi dziękować za każdym razem, kiedy wchodzę do sklepu, że zechciałem u nich zrobić zakupy, że zechciałem pomyśleć o jakimś powołaniu, że zechciałem się związać z jakąś dziewczyną, przecież ona powinna mi dziękować za to. Przecież ja ją teraz wyciągam z tego dołka samotności. Nie? I odwrotnie. Czyli jakby pycha jest złym doradcą w podejmowaniu decyzji o powołaniu. Natomiast przyjdź do nas. Przyjdź do nas. I to jest, wiecie, jak on mówi o przychodzeniu, to ja mam w tym takie poczucie, że w tym jest jakaś taka radykalność. Radykalność decyzji. Przyjdź. I tutaj mi się przypomina coś, co Ignacy mówił, że jak człowiek wchodzi do zakonu, do budynku, nie, przede wszystkim, to chodzi o to, żeby ten próg przejść obiema nogami. Nie stać w rozkroku. Czyli przejść obiema nogami. I on mówi, żeby przejść ten próg rozumem i wolą. Moim rozumem i moją wolą. Bo może być tak, że ja w podejmowaniu decyzji o moim powołaniu sugeruję się tylko jednym z tych elementów. Nie zwiążę się z tą dziewczyną tylko na bazie mojego rozumu, no bo jestem w sumie stary, ona mi się napatoczyła, to niech już będzie. Może jest tak, że zwiążę się z tym chłopakiem, no bo jest majętny, fajna rodzina, ustawimy to do końca życia. Może pójdę sobie do zakonu, no bo w sumie mam dwie lewe ręce i w życiu jestem nieogarem, to tam mnie pewnie się zaopiekują i coś z życiem będę mieć przynajmniej. Nie tylko jednym, ale i drugim, wolą. Ale i wolą. Bo może być tak, że kocham dziewczynę, kocham chłopaka, natomiast wszystko mi krzyczy w głowie, że to nie jest to. Wszystko mi krzyczy, że to nie jest to. Kocham go. Co z tego, że mnie bije? Kocham go. Ignacy mówi, jak podejmujesz decyzję, to rozumem i wolą. Jednym i drugim, a nie tylko jednym.
Czyli przyjdź do nas. Służba Chrystusowi jest sensem twojego życia. Co jest celem? Celem życia nie jest kapłaństwo. <clears throat> Celem życia, przepraszam drodzy małżonkowie, nie jest małżeństwo. To nie jest cel życia, to jest droga do celu życia. A co jest więc celem mojego życia? Chwalić, czcić, służyć Bogu. To jest cel mojego życia. Chwalić, czcić i służyć. I mogę to fantastycznie robić, będąc księdzem. Mogę to kapitalnie robić, będąc w małżeństwie. Mogę to niesamowicie robić, prowadząc życie samotne. Chwalić, czcić i służyć. Cała reszta jest tylko środkiem. Tak naprawdę jest drugorzędna. Nie? Dalej mówi, jeśli masz kręgosłup dość mocny, umysł otwarty, jasne idee, serce większe niż świat. Serce większe niż świat. Taki w ogóle ładny obraz, nie? I mi tutaj pobrzmiewają dwie rzeczy, że z jednej strony trzeba mieć świadomość, że wybierając moją drogę powołania, ja się muszę gotować na to, <clears throat> że ten kręgosłup jednak muszę mieć mocny. Że nie będzie łatwo. Że się pojawi cierpienie, że się pojawi ból, że się pojawi trud. Bo w życiu małżeńskim zacznie się pojawiać, nie wiem, pojawi się choroba i nagle będzie trudno, pojawi się strata pracy, pojawi się jakieś niezrozumienie, jakiś konflikt, no i będzie ząg. Nie, w życiu kapłańskim, nie wiem, człowiek będzie stawał na głowie, klaskał uszami i robił cokolwiek, żeby ludzi do Pana Boga przyciągnąć, a się okazuje, że nic nie działa. I się pojawi trud, i się pojawi ból, niezrozumienie, dlaczego tak jest. Przecież robię wszystko, co mogę. Kręgosłup dość mocny, ale chodzi o to, żeby pomimo tego, że mam świadomość tego, że może być trudno, to mieć umysł otwarty, jasne idee, serce większe niż świat, żeby stać nogami mocno na ziemi, ale serce mieć wysoko w niebie. Nogami mocno na ziemi, serce wysoko w niebie. I wtedy mogę być pewny, że mi się uda, że przezwyciężę, że sobie poradzę. Nie, że zacznie wszystko iść super, ale że sobie poradzę. I coś, co ja też bardzo kocham. Jeśli umiesz pożartować z innymi, a czasem pośmiać się także z siebie.
Czasami tak jest, że spotykamy ludzi, którzy są jakoś tak, którzy prowadzą coś, co ja bym nazwał życie naburmuszone. Życie naburmuszone. Tacy po prostu tak napompowani, że nic im nie możesz powiedzieć, bo się od razu obruszą, jest święty oburz. Zawiecznie oburzeni. A są tacy ludzie, którzy, no, człowiek ma poczucie jakiejś wolności w relacji z nimi. Że może i zażartować, może powiedzieć głupotę, może się pomylić, może popełnić błąd. I spoko, i spoko, bo nie są jakoś naburmuszeni, nabzdyczeni. I trochę w tym temacie, fajnie, że on o tym pisze, bo myśmy kiedyś w ogóle wydali książkę z dowcipami o jezuitach. Ostatnio znalazłem taki fajny, czekajcie, to, myślę, że bardzo na czasie. Do prowincjała jezuitów zgłasza się pewien bogaty biznesmen i pyta: proszę ojca, jeśli dam na zakon 6 milionów 300 tysięcy, 350 tysięcy złotych, nie wiem, kupić sobie za to jakiś dom rekolekcyjny w Łodzi czy coś, to czy dostanę się do nieba? Na to prowincjał: ręczyć nie mogę, ale warto spróbować.